Witajcie, moi drodzy. Opis patcha dziewięć siedemnaście według Jankosa i zaczynamy, chyba kamerka jest taką w miarę idealnie. I zaczynamy. Ten patch będzie obowiązywał na World, znaczy nie do końca na Worldsach, bo do, na Worldsach chyba będzie patch dziewięć dziewiętnaście albo dziewięć osiemnaście, ale ten patch nie będzie obowiązywać w europejskich playoffach. W europejskich playoffach będziemy grać do końca na dziewięć szesnaście. Może ten patch będzie, chociaż nie, on nawet chyba nie będzie w rękawicy, czyli ten patch to po prostu patch solo queue. Eee, no cóż, zaczynamy. Bohaterowie. Aurelion Sol. Umiejętność bierna Centrum Wszechświata. Obrażenia zostały zwiększone, zmniejszone na początkowych poziomach, ale skalowanie również zostało zmniejszone. Dezaktywująca kontrola tłumu. Kontrola tłumu wpływająca na działanie umiejętności nie dezaktywuje już Centrum Wszechświata. Czyli umiejętność bierna została troszeczkę zmieniona, w sensie inaczej obrażenia zostały zmniejszone, ale to dlatego, że W się zmieniło. Zaraz zresztą wam Zaraz wszystko sobie przeczytamy. Czas odnowienia Q został zmniejszony, prędkość ruchu zwiększona i tak cię dogoni. Jeżeli Aurelion Sol jest szybszy od swojej gwiazdy, przyspiesza ona, aby za nim nadążyć. A, a, astralna ekspansja. Róbmy swoje. Gdy Aurelion Sol spycha swojej gwiazdy na zewnętrzny kraniec, otrzymuje ona dodatkowe obrażenia i wysoką, e, ale spadającą prędkość. Po trzech sekundach albo gdy Aurelion Sol użyje reaktywacji wcześniej, gwiazdy cofają się, a Aurelion Sol zyskuje czterdzieści procent prędkości ruchu, która zanika w czasie półtora sekundy. Czas odnowienia tej umiejętności będzie to osiem do dwóch sekund i mana została zwiększona przy użyciu, czyli Aurelion Sol to nie jest jakby umiejętność wierna, taka, że klikałeś W i, i mogłeś wiecznie trzymać, po trzech sekundach one się po prostu do ciebie cofają. Legendarna kometa, czyli E, umiejętność bierna. Aurelion Sol nie otrzymuje już premii do szybkości ruchu, gdy porusza się w jednym kierunku, zasięg został zwiększony, czas odnowienia został zwiększony troszeczkę i prędkość została również zwiększona, czyli Aurelion Sol po prostu został trochę zmieniony. Nie wiem, czy on będzie w mecie. Pozostawiam Wam to do ocenienia, ale taki mag, który puszuje mida i roami, jest na pewno dobry, jeżeli jesteście w stanie go wykorzystać, moi drodzy. Galio! Regeneracja many została troszeczkę zwiększona, wichry wojny, czas odnowienia zostały zmniejszone tutaj nawet o dwie sekundy na piątym poziomie, aczkolwiek skaluje się dokładnie tak samo, przepraszam, na pierwszym poziomie skaluje się tak samo. Tarcza Duranda, minimalne obrażenia zostały troszeczkę zwiększone na późniejszych poziomach, maksymalne obrażenia zostały również troszeczkę zwiększone, nawet nie troszeczkę, bo dziewięćdziesiąt na piątym poziomie, więc całkiem, całkiem sporo. No cóż, Galio lekkie buffy w związku z tym, że Galio jest w ogóle niewidoczny. Kalista, to jest też ciekawe, lekkie buffy. Obrażenie ataku zwiększono o dwa, mana zwiększona o dziewiętnaście i przyrost many zwiększono o dziesięć, czyli Kalista ma więcej many, dzięki czemu może bardziej spamić dzidami i obrażenia ataku zwiększono o dwa. To bardziej chyba w last hitach pomaga niż w jakimś takim super graniu Kalistą, żeby zabijać wszystkich ludzi, bo moim zdaniem Kalista jako A D carry, widzicie, problem Kalisty jest taki, że ona zazwyczaj kryta nie buduje i ona musi naprawdę dużo, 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 dużo atakować, żeby kogoś zabić, bo musi najpierw bić mu tam dziesięć tych G Plecy, powiedzmy, i później je eksploduje i to zadaje jakieś tam obrażenia, ale to nie są takie duże obrażenia, więc moim zdaniem zdecydowanie Kalista no nie jest jakimś top tier A D carry, no te buffy są przyjemne, jeżeli ktoś lubi grać z Kalistą, bo na przykład, nie wiem, gracie duo queue i wasz support lubi Kalistę, bo możecie go wyerkować, czy w ogóle w teamfightach to jest fajne, to okej, to jak najbardziej, moi drodzy, ale jak Kalista jako taki solo A D carry moim zdaniem dalej jest meh. Plusem Kalisty jest za to laning phase. Plusem Kalisty z laning phase jest bardzo silna na linii. Właśnie przez to, że skacze. E, porządek form na poziomach. Kayle przybiera formę ognistą na szóstym, uskrzydloną na jedenastym. Uskrzydloną na szóstym, ognistą na jedenastym. E, premia do prędkości ruchu gorliwej. E, piętnaście promo, piętnaście procent premii w postaci błogosławionej, gdy bohaterka porusza się w kierunku wroga, osiem procent w postaci błogosławionej w dowolnym kierunku. E, źródło e, ładunków gorliwej, ataki podstawowe przeciwko celom nie będących budowlami, wszystkie ataki podstawowe, zasięg ataku zmniejszono dwadzieścia pięć w formie uskrzydlonej. Prędkość ataku uskrzydlonej za każdy ładunek została usunięta i usunięto również nieuchronne obrażenia za szesnasty poziom. Zasięg ataku w formie transcendencyjnej, gdy Kayle jest e, transcendentna, zyskuje dodatkowe pięćdziesiąt jednostek zasięgu. Jej całkowity zasięg ataku podstawowy wynosi wtedy pięćset siedemdziesiąt pięć jednostek, czyli to jest chyba na szesnastym poziomie. E, ma jeszcze większy zasięg zamiast e, mieć true damage'u. Promienny wybuch teraz zapewnia pięćdziesiąt procent zwrotu kosztu many umiejętności za każdego trafionego bohatera. E, opóźnienie rzucenia zostało z-, zmniejszone, czas rzucenia został troszeczkę, e, no, osłabiony, prędkość pocisku została zmniejszona, zasięg został zmniejszony, czyli w sumie takie trochę jakby nerfy. Zmniejszenie odporności zostało też obniżone, za to na cztery sekundy, a nie tylko na trzy i naprawiono jakiś tam błąd. E, Gwieździste czaro ostrze, dodatkowe obrażenia, e, zostały troszeczkę zmienione, od, było to osiem szesnaście, teraz to będzie osiem dwanaście, trochę inaczej się też skaluje. Skaluje się, no, skaluje się w sumie z tego co widzę tak samo, bo jest, było to zero zero jeden za każde sto, a nie, skaluje się zdecydowanie lepiej, bo jest to, e, zero zero jeden za każde pięćdziesiąt punktów mocy umiejętności, czyli, czyli skaluje się lepiej. Skalowanie przy trafieniu obrażeń fizycznych też zostało troszeczkę, um, nie, nie, nie zostało w ogóle zmienione, ale skalowanie z A P Kayle się, e, poprawiło. Boski osąd koszmarny został zmniejszony do zera na szesnastym poziomie. Promień obrażeń obszarowych został trochę zwiększony. Em, no to są, wiecie, że Kayle ma tyle zmian, że bardzo ciężko jest mi powiedzieć, czy ona będzie lepsza, czy gorsza, bo jest po prostu masa zmian. Trzeba po prostu nią zagrać i sam zobaczyć, czy ta nowa Kayle się podoba. Na pewno, moi drodzy, laning phase powinien być trochę prostszy te, tą Kayle, w związku z tym, że teraz już od dziesiątego poziomu, przepraszam, od szóstego poziomu masz zasięg, więc możesz lepiej farmić. Nie będziesz miał A O E ataków, znaczy będziesz miał takie lekkie A O E ataki przez pasywkę, ale będą one słabsze, ale za to masz range atak od szóstej pozio-, od szóstego poziomu, więc myślę, że mm, trochę łatwiej będzie farmić. No i nie skaluje się pewnie tak O P jak kiedyś, czyli na szesnastym poziomie zabijasz wszystko, masz true damage w ogóle. Skaluje się trochę gorzej, ale za to lepiej skaluje się z A P.
Więc myślę, że teraz zamiast pod takie fizyczne obrażenie, to może Kayle pod A P będzie grana, typu na przykład właśnie jakiś tam, nie wiem, Nashor Tooth, bo kiedyś chyba Guinsoo robiło, czy Gunblade, no nie mam żadnego pojęcia, ciężko mi powiedzieć, ale wydaje mi się, że no są to ciekawe zmiany i może Kayle będzie grana częściej, moi drodzy. E, dalej, Leona, krótszy czas odnowienia na Q o sekundę, został tutaj czas odnowienia zmniejszony. E, Leona nie jest grana bardzo, bardzo często, Leona jest grana tylko i wyłącznie od czasu do czasu w niektórych matchupach, chociaż ludzie często ostatnio, znaczy ludzie wyciągają ją coraz częściej przez to, że tyle postaci dostało nerfa, że ona też staje się silniejsza. Jest taki koleś też Eddie Spaghetti na High Elo w Challengerze, który gra tylko Leonem i troluje co gra, ma chyba dwa szesnaście, no znaczy ma naprawdę ma dużo deadów, dużo deadów co, co gierkę, więc no mi się osobiście Leona nie podoba. E, aż tak, bo mam złe jakby wspomnienia z tym kolesiem, ale, ale jakby na przykład Miki nią grał, to spoko. E, Lucian, zwiększone ob-, podstawowe obrażenia od ataku, obrażenia od ataku zwiększone o trzy punkty. Nie wiem, czy Lucian akurat potrzebował buffów, bo Lucian, moim, teraz tak, na A D Carry, dwa, dwie najlepsze postacie A D Carry to jest Kai'Sa i Xayah. W, te, w kolejności Xayah daje ci presję na linii, mm, super się skaluje, Kai'Sa skaluje się również znakomicie, łatwiej dołączyć do teamfightów dzięki R C, ale ma zdecydowanie gorszą linię, chociaż jest fajna w niektórych kompach, bo na przykład Xayah jest super z Rakanem, albo z jakimś tam powiedzmy, no z jakimś tam C C, tak? Nie wiem, jakiś trash do Xayah też jest fajny, a na przykład Kai'Sa jest dobra z Nautilusem, bo daje ci staki na pasywce. A w każdym razie Lucian to jest trzeci wybór, a przynajmniej był to trzeci wybór A D Carry. E, I nie wiem, czy on potrzebuje buffy, ale może dzięki temu Lucian jeszcze silniejszy będzie na linii, więc może będzie grany trochę częściej. Dalej. E, umiejętność bierna, wrodzony urok. Jestem piękna. Uf. Kiedy jest zakamuflowana, Neeko może wybrać samą siebie, aby dezaktywować kamuflaż. Umiejętność odnowi się po dwóch sekundach. To jest bardzo, bardzo fajne, bo raz graliśmy scrimy i Wunder ym, zamienił się z Neeko na y, jakąś postać melee i co było śmieszne, że o, ym, y, kompozycja przeciwna miała tylko postacie, które biją y, w zwarciu, nie miało żadnych zasięgowych postaci, więc jak Wunder się zamienił w postać, która była y, melee, to on musiał podejść do creepa, żeby atakować creepa, przez to, że nie mógł się odmienić, ani nie mógł też y, jakby zamienić się w jakąś postać, więc to było dość zabawne. Pantheon. Pantheon. Eee, Q. Pchnięcie włócznią Pantheona, zwolnienie przycisku w przeciągu zero przecinek trzydzieści pięć sekundy zwiększa teraz obrażenia fizyczne zadawane celom mającym poniżej dwadzieścia pięć procent maksymalnego zdrowia, co pasuje do premii do obrażeń w przypadku pełnego rzutu włócznią. Czyli po prostu zadaje obrażenia trochę większe. Redukcja obrażeń przeciwko potworom nie zadaje zmniejszonych obrażeń niepotężnym potworom, czyli natarcie Gidy będzie trochę silniejsze w dżungli. Qiyana, zmniejszono podstawowe obrażenia o dziesięć na E, oszałamiający pokaz talentu, czas odnowienia sto dwadzieścia sekund na wszystkich poziomach. To są bardzo mierne nerfy Qiyany. Dalej myślę, że będzie Qiyana bardzo O P.
Ja osobiście kocham Qiyanę, bardzo mi się nią przyjemnie gra, jeden na dziewięć, każda gra, bla bla bla. <laughs> Ale nie, naprawdę serdecznie polecam Qiyanę, to nie są nerfy, które ją tak, tak mocno osłabią. No ta nerf erki jest dość duża, ale i tak C D R-kę budujesz, bo budujesz lethality, każdy item lethality w sumie tylko Youmuu daje ten. No ale Youmuu i Warrior to ma dwadzieścia procent C D R-ki. Co do Pantheona, to moim zdaniem na razie jest useless, nie wiem, jaki będzie po zmianach. Ryze, odporność na magię cztery punkty więcej, więc łatwiej będzie w niektórych matchupach, w których tam musi mieć tą odporność na magię. Zyra, koszty erki duszących cierni zostały zmniejszone do stu punktów mana na wszystkich poziomach i czas wznowienia został zmniejszony o dwadzieścia sekund. Rotacja darmowych bohaterów została zwiększona o jednego bohatera. Zgodnie z obietnicą oficjalnie podniesiemy liczbę bohaterów do piętnastu. Stanie się to przy okazji następnej rotacji. Nie wiem, ile było teraz, ale będzie piętnaście. No. Naprawione błędy, tam masa naprawionych błędów, nadchodzące skórki Bawry, Aris, Ari, Ari jest, Ari jest z prastarej kniei, bardzo fajny skin, um, interesujący, jak to się mówi, Veigar z pustyni, z prastarej kniei również, Nocturne, Nocturne wygląda przekozak, piekielny Varus, um, piekielny Shen i piekielny Galio, a oni wszyscy byli na tym samym splaszercie. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie, mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, ja wam życzę powodzenia w patchu dziewięć siedemnaście, osobiście mam go gdzieś, bo playoff europejskie dalej gram na dziewięć szesnaście, ja chcę wygrać z Fnatic, zgarnąć europejski puchar, a dopiero potem jechać na Worldsy i przejmować się następnymi patchami. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, kocham was wszystkich, serduszko, buziaczek, pa pa.